Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział ósmy. Gdy zszedł z góry, podążał za nim wielki tłum. Wtedy podszedł do niego trędowaty, pokłonił się i prosił: Panie, jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. On wyciągnął rękę, dotknął go i powiedział: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony z trądu. Jezus mu nakazał: Pamiętaj, nie mów o tym nikomu, lecz idź, pokaż się kapłanowi, a na świadectwo dla nich złóż ofiarę zgodnie z nakazem Mojżesza. Gdy wszedł do Kafarnaum, zbliżył się do niego setnik i zaczął prosić: Panie, mój sługa leży w domu sparaliżowany i bardzo cierpi. Powiedział mu: Przyjdę, aby go uzdrowić. Wtedy setnik rzekł: Panie, nie jestem godny, abyś wszedł do mojego domu, ale powiedz tylko słowo, a mój sługa odzyska zdrowie. Bo i ja, chociaż sam podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. I kiedy mówię jednemu z nich idź, on idzie, a innemu przyjdź, on przychodzi. A gdy do sługi mówię zrób to, on zrobi. Gdy Jezus to usłyszał, zdziwił się i powiedział do idących za nim: Zapewniam was, u nikogo w Izraelu nie spotkałem tak wielkiej wiary. I dlatego mówię wam, wielu przyjdzie ze wschodu i z zachodu i w Królestwie Niebieskim zasiądą przy stole z Abrahamem, Izakiem i Jakubem, a synowie Królestwa zostaną wyrzuceni w ciemności na zewnątrz. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Do setnika zaś powiedział: Idź, niech ci się stanie tak, jak uwierzyłeś. W tej samej chwili jego sługa odzyskał zdrowie. Jezus wszedł do domu Piotra i zobaczył, że jego teściowa leży w gorączce. Dotknął jej ręki i gorączka ustąpiła, a teściowa wstała i usługiwała mu. Wieczorem przyprowadzono do niego wielu opętanych, a on słowem wyrzucał złe duchy i uzdrawiał wszystkich chorych. Tak spełniło się słowo przekazane przez proroka Izajasza. On wziął na siebie nasze słabości i dźwigał nasze choroby. Gdy Jezus zobaczył gromadzący się wokół niego tłum, polecił przeprawić się na drugą stronę jeziora. Wtedy przyszedł do niego pewien nauczyciel pisma i powiedział: Nauczycielu, pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory, a ptaki gniazda, tylko Syn Człowieczy nie ma gdzie położyć głowy. A inny jego uczeń powiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Ale Jezus odparł: Pójdź za mną, a umarli niech grzebią swoich umarłych. Potem wsiadł do łodzi, a za nim poszli jego uczniowie. Nagle zerwała się na jeziorze tak wielka burza, że fale zalewały łódź, a on spał. Zaczęli go budzić i krzyczeli: Panie, ratuj, giniemy. Odpowiedział im: Ludzie słabej wiary, czemu się boicie? Potem wstał, zgromił wichry i jezioro i zapanowała głęboka cisza. A ludzie dziwili się i pytali: Kimże on jest, że nawet wichry i jezioro są mu posłuszne? Kiedy przybył na drugi brzeg jeziora, do krainy Gadareńczyków, dwaj opętani wybiegli mu naprzeciw z grobów. Byli bardzo niebezpieczni i dlatego nikt nie miał odwagi tamtędy przechodzić. Zaczęli oni krzyczeć: Co mamy z tobą wspólnego, Synu Boży? Przyszedłeś tu przed czasem, aby nas dręczyć. A w pobliżu pasła się liczna trzoda świń. Złe duchy błagały go: Jeśli zamierzasz nas wyrzucić, poślij nas w tę trzodę świń. Powiedział im: Idźcie. Wtedy opuściły ich i weszły w świnie, a cała trzoda ruszyła po urwistym zboczu w dół do jeziora i utonęła. Ci, którzy paśli świnie, uciekli do miasta i tam opowiedzieli o wszystkim, także o tym, co stało się z opętanymi. Wówczas wszyscy mieszkańcy miasta wyszli Jezusowi naprzeciw, a gdy go zobaczyli, prosili, żeby opuścił ich krainę.